Wzięli do niewoli swojego dowódcę batalionu, zmusili, zmusili, żeby on przebywał z nimi i żeby nie spierdolił. Żołnierz tak zwanej D R L opowiedział żonie o e, pragnieniu ucieczki z frontu i o sytuacji na froncie.
Тут такая плохая информация поступает, ужас.
To takie złe informacje dostajemy, straszne.
Какая?
Jakie?
Что много вывозят, это самое, раненых, убитых, пленных взяли.
Że dużo wywożą ten właśnie rannych, zabitych, jeńców wzięli.
Ну да, мы вчера немного в пиздарез попали.
No tak, wczoraj trochę trafiliśmy w gówno, myślałem, że nie usłyszę już cię.
Я думал, уже не услышу больше чего.
Зай, не рискуй.
Zajączku, nie ryzykuj.
Да как не рискую, если тут, блядь, никого нету, блядь, тут пизда нахуй.
A jak nie ryzykuj, jak tu kurwa nie ma nikogo, tu piździec.
Слушай, я возьму, блядь, брошу и убегу нахуй.
Co, wezmę, zostawię i porzucę?
Блядь, четвертый это самое там выложили, я писала Ване там.
Kurwa, czwarty ten wyłożyli, pisałem do Wani, tam to jest, to jest
Это беспредел.
Ну, четвертый же батальон они взяли в плен же своего комбата, заставили с ними быть, блядь, чтоб не съебался.
nieogar jakiś. No czwarty batalion oni wzięli przecież do niewoli swojego dowódcy batalionu i zmusili, żeby z nimi był, żeby nie spierdolił.
Потому что у них там трехсотых дохуища.
Dlatego, że uni, oni tam mają w chuj trzysetnych.
Но они идут в отказ служить.
No idą tam odmowę, rezygnują, nie chcą służyć.
Угу.
Aha.
Там в Телеграм есть видео.
Tam w Telegramie jest filmik.
Обращение ихнее.
Co, zwracają się przemówienie?
Да.
Tak.
Ну, вчера тоже уже, блядь, машины загрузили, нахуй, уже,
Wczoraj też wieczorem, kurwa, wczoraj też zapakowaliśmy, kurwa, maszyny w chuj i by, byliśmy, w sensie samochody, byliśmy gotowi spierdalać stąd.
блядь, наготове были, блядь, валить, нахуй. И, блядь, команда поступила, нахуй, стоять дальше, нахуй.
Dostaliśmy, kurwa, rozkaz, żebyśmy stali dalej, no takie dranie pieprzone, kurwa.
Короче, такое, пидоры, блядь.
А вы этого командира нахуй не можете послать?
A wy tego dowódcę nie możecie mu go na chuj posłać, że kurwa siedział
Который сидит, блядь, где-то.
Это россиянин, он здесь, на, на передке.
gdzieś tam. To jest Rosjanin tutaj na froncie.
А.
A, wczoraj ponad dwadzieścia osób trzysetnych Rosjan tylko wywieźliśmy.
Вчера больше двадцати человек трехсотых россиян только вывезли.